Poproszę o refleksję obu trenerów, zaczynając oczywiście od trenera gości, pan Piotr Rzepka.
Ja też muszę jeszcze trochę ochłonąć po tym meczu, po tym wyniku, po tym sukcesie, bo to już w kategoriach sukcesu należy rozpatrywać, jak się przyjeżdża do tak dobrze grającej drużyny jak Odra z takim dorobkiem punktowym i jest się w stanie wygrać mecz i to jeszcze w takim stylu, w takim stosunku, to bardzo wysoko podwyższamy sobie tym meczem dzisiaj poprzeczkę, bo mówię, do tej pory były symptomy, mieliśmy też niezłe mecze w Rakowie remis, gdzie mogliśmy też wygrać w końcówce, ale gdzieś ten zespół pokazuje, że dojrzewa, no, że nie przestraszyliśmy się, chociaż były momenty, wiadomo, że gdyby Odra strzeliła bramkę, to by się zupełnie inaczej potoczyło. Przytrzymaliśmy te trudne momenty. Sami byliśmy w stanie nie tylko jedną bramkę strzelić i bronić tego, tylko jeszcze próbowaliśmy dalej, bo wiedzieliśmy, że jedna bramka różnicy to w każdej chwili może znowu gdzieś nam się coś przetrafić i no, tak jak pan zaczął, szacunek przede wszystkim dla moich chłopaków, że są w stanie zagrać na takim poziomie po tych wszystkich przejściach, co mieli, bo jeszcze w lato bardzo trudno było w klubie, a teraz pokazują, że są w stanie grać jak równy z równym, z liderem. Cieszymy się bardzo z tego meczu, ale wiemy też, że musimy grać coraz lepiej, bo już ludzie będą od nas coraz więcej wymagać, bo pokazaliśmy to dzisiaj, a Odrze życzę awansu, bo tego typu kluby zasługują na to, żeby grać w najwyższych ligach w Polsce. Cieszę się, że mogłem przyjechać do Opola, bo mimo że byłem w trudnej sytuacji, jak Odra wtedy była, ale poznałem tu mnóstwo wspaniałych ludzi, z którymi do dzisiaj utrzymuję często kontakt, także był to dla mnie taki sentymentalny przyjazd tutaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan trener Jan Furlepa.
Witam panów. Najpierw muszę pogratulować zdecydowanego zwycięstwa drużynie gości. Naprawdę wielki szacunek. Proszę, jeżeli chodzi o spotkanie, żeśmy, uważam, zaczęli w swoim stylu. Agresywnie, wysoko, sytuacje. No niestety, to właśnie goście pokazali nam szkołę skuteczności. Do szatni żeśmy dostali bramkę. W przerwie żeśmy sobie powiedzieli, że musimy dalej kontynuować to i szukać bramki wyrównującej. No nie będę komentował rzutu karnego. Wcześniej tu chyba powiedziałem, że jak sędzia dyktuje rzut karny, to jest rzut karny. Druga bramka naprawdę, mogę tak powiedzieć, rozwaliła mój zespół. Zawodnicy troszeczkę za nerwowo zareagowali, chcieli za szybko odrobić. Bramka trzecia. Nie może nam się zdarzyć taka strata bramki, ale wpadła i można powiedzieć, było po meczu.
Trzeba wziąć tę porażkę na klatę. Ja tylko przypomnę, że po meczu pucharowym 3-0 ta drużyna nie przegrała 13 meczów. Na pewno wnioski wyciągniemy z tego meczu, bo materiału jest po pachy i szkoda, że w drugiej połowie same minusy. Jednak trzeba się pozbierać, ogarnąć, bo zostało 5 spotkań i nie chcemy tej rundy zaprzepaścić w końcówce. Mogę obiecać, że będziemy o każdym punkcie bić w tych 5 meczach i już najbliższy mecz, wyjazd na Kotwicę. Pojedziemy tam wygrać, bo Odra inaczej nie umie. Gra dzisiaj została skarcona, ale tak jak mówiłem wcześniej, biorę tę porażkę na klatę i więcej nic nie mam do powiedzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.